Aha, nie wiadomo kto mówi. To cytat tutaj tak przetłumaczę.
Говорят, что это возможно, возможно, полгода, ну, и нас расформируют.
No mówią, że może, być może, być może pół roku, no i zostanie, rozformują, na, rozformują nas, a, ale to nie oznacza, że pojedziemy od razu do domu, rozumiesz?
Но не факт, что мы домой поедем, понял? Ага. Нас могут просто раскидать по другим частям.
Aha. Po prostu mogą nas rozrzucić po innym jednostk- do innych jednostek.
Не, ну может в ДНР
Nie no, może w D R L pojedziemy, ale nie do domu właśnie, rozumiesz?
и поедем, но только не домой именно, понял? Ага. В ДНР пехоты не хватает, там даже в новостях пишут.
D R L, w D R L-u brakuje piechoty, nawet w wiadomościach piszą, kurwa, aha.
Галимой пехоты, которая будет брать это все, блядь. Так что может мы еще тут, блядь, охуенно будем
Piechoty, która będzie to wszystko brała, kurczę, także być może będzie jeszcze tutaj, będziemy to zajebiście wspominać później,
вспоминать это все, блядь.
По новостям что говорят?
По новостям, что по новостям?
kurczę, a co tam w wiadomościach mówią? W wiadomościach, no co w wiadomościach?
Ну, ничего такого, блядь.
Nic takiego, kurwa, tam na Krym, kurwa, ten, na Krymie jakieś lotnisko jakieś, no mówią, że się wysadziło przez, przez pomyłkę.
Там по Крыму, блядь. В Крыму это аэропорт какой-то, ну, говорят, взорвался там небрежно. При заправке боеприпасы взорвались, блин.
No po, niby podczas tankowania wysadziło
В Крыму, блядь.
Какой заправки въебали
amunicję, kurczę, na Krymie. Jaki, kurwa, jakiego tankowania? Ukropy wpierdolili tam rakietami.
Ну, а хохлы говорят, что да, ракетами, блядь.
No a chochły mówią, że tak, rakietami, kurwa, a Rosjanie w telewizorze ni chuja, że to, że to była pomyłka, że nie, nie przyznają się ni chuja.
А россияне по телевизору нихуя, это было небрежно. Не сознаются нихуя. Укропы говорят, да, что это они въебали, я знаю.
Okropy mówią, że tak, to oni wpier- wjebali, no wiem.
А эти что-то, блядь, морозятся, блядь.
A tamci coś udają, kurwa, żeby wstydu nie narobić.
Ну да, там
No tak, przecież tam niby powie- przestrzeń lotnicza jest zamknięta, a tutaj nagle przylatuje, no ni chuja sobie, kurwa.
небо на замке, а тут нахуй, блядь, нихуя себе, блядь.
Хваленое ПВО не сработало.
I to jest to przechwalone kompleksy przeciwlotnicze nie zadziałały po raz kolejny.
В очередной раз.
Ну да, это ж приколи еще и в Крыму, блядь, это ж паника там будет, я ебу.
No tak, przecież wyobraź to jeszcze na Krymie, jaka tam będzie kurwa panika, ja pierdolę.
Я говорю, что по мосту въебут.
Tak, jeszcze w, w ten most wpierdolą.
Ну да, это ж вообще тогда приколи.
No tak, przecież to już w ogóle...
Бахвальство все вести, оказывается, блин, на мост сойдет, блядь.
Czy to już będą, wtedy już będą podbijali Rosję, jak się okaz- okaże, kurczę, i
И пиздец, блядь.
Вот эти знаете, да?
nic. Znasz, co do Pieti, wiesz już?
Да, конечно.
Tak.
Пошел посрать, блин.
Tak, poszedł posrać, kurczę, ja pierdolę, a tam ani antyszokowego, ani ni chuja nie było, tak?
Я ебу, блядь. А там у вас ни антишокового нихуя не было, да? Все ж отдали.
Wszystko oddaliście.
Ты себе представляешь, он там орал, блядь.
Piździec, wyobrażam, jak on tam krzyczał.
Да, еще солнце осветило на рану, как будто бы как на костре жгут
Tak, jeszcze słońce świeciło mu na ranę, tak, jak, tak jakby go na, na ognisku palili na, za żyw, na żywca.
наживо.
Mhm, ciekawe.